Nie, co ty? Ja?
Gościu prawa, gościu prawa.
Ale shaky. No, po prawo.
Oramy?
Oramy.
Mi wysiąść.
Wyjebany. Hello, motherfucker.
A jak ty tak szybko wysiadłeś?
Klikałem parę razy. Bo na początku mnie też nie chciał wyjść. Przecież ma akacza, gdzie ma M4.
Jest gościu po lewej, po lewej, po lewej, po lewej, po lewej.
GG. Gdzie to na razie nie strzelam?
Tam w domkach, w domkach, tam.
A, okej, to ja lutuję, a wy go pilnujcie, no nie?
Nie w tym domku, w tym dalej.
Ten... Nie, Magnum chcę wyrzucić.
Wstałem.
Skąd?
Leżę. Jeszcze jest gościu inny.
Z tyłu. Jadę w niego. Dwóch gości tu jest.
Ej, czemu ty lotujesz?
Dostałam.
Czemu ty lotujesz cały czas?
Ja teraz lutuję, cicho. Cicho. Udało się zlutować. Marta, gdzie ty zjebałaś?
Pod wieżą jestem już.
A, okej. Okej, jestem.
I muszę chronić swoje.
Spierdalamy, spierdalamy! Daj mi wsiadać.
Spokój się.
Mogłem nie wysiadać. Jaki
Ale...
Monku, leżysz?
No tak, Monku się wyjebał.
Leżę, no.
O, myślałam, że się położyłeś po prostu.
Tak, ja udawałem martwego.
Tu dwóch gości było. Obie?
Bo z górki nawalali.
O kurde, ładowanie mi się włączyło.
Ja pierdzielę, <laughs> Marta.
<laughs> Wystrzeliłam dwa pociski, zmisowałam.
Bierz co chcesz, szybko. Ja...
Ale to idź sobie do innego lota.
No idę.
Musisz zawsze lotować to, co ja lotuję.
Ci, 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 ci. Jest armor. Nic, okej, scrap cloth se wezmę.
No to nara.
Dzięki.
No zbieraj się szybciej.
O, spodenki se wezmę, bo mi się przydadzą. I, dobra, biorę. O cholera. <laughs> No właśnie.
<laughs> Tak jak Monka wcześniej. Mieliśmy dwa samochody i on stał przy swoim samochodzie, a ja tyłem wjechałam w jego samochód. O, jest drugi samochód. Tylko pick-up. Chcesz?
Biorę, może będzie.
Weź sobie.
That's...
That's what she said.
To są dwa pick-upy, lol.
Bierz się. Idziemy. O kurwa.
Nie bierzesz drugiego? Bo ty masz takie zniszczone trochę auto.
No wiem, czekaj, może jest... Dobra, biorę.
W sumie itemy są w tym aucie. <laughs>
Może jakoś się zabiło.
No tak, tak.
Dobra.
Zobacz, ty też nie masz itemów.
Dobra, jedziemy.
<laughs> Dobra. They see me.
Ale one wolno jeżdżą.
Jeep! Jeep!
Gdzie?
<laughs> Tutaj!
Nie chcę jeepa.
Zobacz, no bierz, dobra, w takim razie bierz. Biorę tamtego pick-upa, bo on ma więcej HP. <laughs> Gdzie jedziemy?
Nie mamy co robić, tylko wybierać w samochodach, nie? No zostały dwa pick-upy, jeep, jeszcze mój jeep, to były cztery samochody. Nie, tam gdzie safe zone jedziemy.
They see me rolling. They hate it. <laughs> Iu, iu.
A nie, to sedan.
Tam jest kolejny jeep, jadę po jeepa.
Ja chcę.
No przecież masz jednego!
Ale może on ma więcej fuela.
No kurna, to sobie bierz tamten.
Mój!
Parkometr.
Ej, nie ma sparklów.
No to bierz tam mojego.
No to biorę.
Mam dwa PFL, jest super.
Kurwa, następny samochód. Ej, tam drugi jeep jest. Tu, na tyle twoim.
Nie what the f***? Plułem mikrofon.
Tak. No ja sam monitor oplułam z wrażenia, nie? Tu gościu jest. Gościu jest.
Gdzie?
Strzelał do mnie. Ej, zabił mnie.
A widzę, widzę.
Jak? To wszystko twoja wina.
Co? Gdzie się wyjebałem? Warto było jechać do tego jeepa, kurna.
Tak. <laughs> Było wesoło.